Spróbuj grać full edge, niech się biją nawzajem. Do prawej, biegnij, do prawej, do prawej, do prawej. Full, full ahead. Full free. Niech się biją, niech się biją. Nie bij się, nie bij się, oni mają top 3, top 3, nie bij się.
No sam! Ja pierdzielę, no top 3! Nowe słuchawki za 1300 zł właśnie teraz rzuciłem, bo nie wytrzymam w tej grze.
Na pewno być. Gdzieś po chłopę, kurwa, daltonisto. Zabij go. Nie ryzykujesz.
On jest solo?
No, <laughs> no kurwa duo. Ja pierdolę.
Nie, trio gra.
Debil.
Trio.
Dobra, zostaw go, zostaw go, zostaw go. Co za łeb, kurwa.
Skład cię kurwa wokejuje.
On jest solo, kurwa.
Trio Arena, Trio Arena to jest.
Ej, on solo? Co za kurwa łeb.
On pływa.
No nie wiem, czemu ty się bijesz, jak jest 2 na 1? No ja już nie mam siły w tym momencie. Już nie wytrzymam, ja... Już kurde, gdzie ja w ogóle strzeliłem? Przecież to było w prawo, człowieku. Nie, no ja walę, co ja robię?
Pany no kurwa. Leta nam
Jesteś zjebany, zamknij mordę.
O.
Kurwa, agresja dodała.
Nie no, już tam krawędzi to tam nie było. Żeby i tak nie śmiał, i tak ten...
No ja walę, no stary, nie gadaj mi, jak ci bije się. No co ty mi gadasz?
Biłeś? <laughs> Ja nie widziałem, stary.
No.
Ej, Kazik, tego skina kupiłeś?
Nie.
To dobrze.
Czemu? Jest fajny.
No nie, to jest współpraca.
No i dobra, bo mi gadasz, no. No.
I bo
Bo mi gadać.
Zero dead. Bunkry tam miał, ale wywalone. Spadł w dół.
Wywalone. Chodź tu się przytul, bo tu mogą cię ten.
No.
Dobra, cofa się.
Pod górkę idzie.
Uważaj, bo mogą ten. Chodź tu. Leży. Sudak.
Nitro.
Esa kurwa, pyrra.
Chłop? Ta.
No co jest? No what the... Co? Nie, no to jest jakiś żart. Wy to widzicie? Ja byłem schowany za ścianą i ja dostaję. O co tu chodzi? Nie, no nie wytrzymam przecież. Nie, no nie wytrzymam. Nie, no nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no nie wytrzymam. Ja ale zabiję go. Kolejny. No co wy robicie, śmiecie, co wy robicie, debile, no. 50 osób, każdy się w okeju.
Dobra. Dzięki to kapa, siema.
<laughs> Jeszcze na Twitterze bloka dostaję. I jeszcze bana.
No jeszcze na Messengerze muszę go zablokować, nie?
<coughs>
Jaki on ma nick na Twitchu?
Ja pierdolę. A wy nie mieliście jeszcze jednej gry?
Tak, Lemo FN?
Też to chyba.
Nie, jaki on ma nick?
Ale gdzie?
Lemów. 2 złote 84 grosze.
Na Twitchu.
Nie gram z tobą next turnieju.
Jasne, bo nie gram.
Lemo FN albo Lemo coś tam.
Splituję cię. Piękny mój.
Weź odpal Sonic Requesta, proszę, odpal Sonic Requesta.
Wszyscy razem spotkamy się.
Wszyscy razem spotkamy się. A, cicho, przez ciebie przegrywam.
Poduszki, kurwa, poduszki, majster.
Wiem, cicho bądź. No. Użyj się poducho, durna.
Ale kurwa nie w drzewo, nie?
No czekaj, teraz mu tylko ten psyka. Jestem tutaj, majster. Kazamaru.
Prawie go zabiłem, ty.
No to cheater jakby co.
Czy no, cheater, kurwa.
O Boże. Gra jest taka głupia.
Musimy trenować.
Tak, żeby Agnieszkę rozjebać.
Dokładnie.
Kto to jest?
Suka
To jest
To jest
jebana.
Agnieszka, Agnieszka to jest ten.
Agnieszka, kurwa.
Umówiłem się z nią na spacer i normalnie w ten sam dzień chłopie usunęła parę, nie?
No jebana suka, nie lubimy jej.
Walcie Agnieszka.
Nie, no, nie jebać ją tą kurwę.
Dobra, no co? 2 dni temu byliśmy umówieni na spacer wczoraj, tak? Wieczorem. No i dobra, no i ona się pyta, czy o 20. A ja mówię, że mam turniej do 21. No i ten, no i dobra. I tak dalej. No ale, no i dobra, już jakby byliśmy praktycznie umówieni. I ja patrzę, a tu nagle para usunięta, co nie? I się tak wnerwiłem, mówię, dobra, znajduję tą Agnieszkę, nie? Po samym imieniu udało mi się znaleźć ją na Facebooku. Dodaję ją w tym momencie teraz do znajomych i zobaczymy, łyso jej będzie. A jak mnie zablokuje? No to nie wiem, zobaczymy w sumie. Ale jak... Ale napiszę jej człowieku wiadomość, co o niej myślę, nie? Że to jest żałosne zachowanie i tak dalej. Po samym imieniu mi się udało, rozumiecie? Samo imię wystarczyło, żeby ją znaleźć. Dobra, ale dobra, być takim człowiekiem jak ta Agnieszka, to jest taki hit, nie?
To będzie jeszcze kurwa 2 tygodnie przeżywał, nie?
Rozumiecie to? Nie, po prostu...
Nie wiem, ty to przeżywasz, jakby to była jedyna w twoim życiu kurwa dziewczyna, którą widziałeś na oczy, nie?
Ale to nie ma znaczenia, stary, to chodzi o ludzi. Po prostu takim człowiekiem być to... No, żałosne, żałosne to jest.
No ale co, kurwy są wszędzie, nie?
Kazama, słuchaj, co się stało, ja ci tutaj pomogę zaraz, kurwa, wszystko ogarniemy.
No po prostu ją kurwa wystawiła, nie?
Tylko tu jestem. Ją czy go?
Jo.
Obojętne, to już se możesz dopowiedzieć, nie?
Czyli ona go wystawiła.
Dokładnie tak.
No.
Czyli Kazama nie zamoczył. Ja pierdolę.
No nie.
To przejebane. To co ona?
Dobra, weź, stary, się ogarnij.
No nie, to...
I Kasikowi jest przykro, nie?
Ona nie, ona chłopie, nie wiem co puściła.
No co ty gadasz, stary, weź się ogarnij.
Co? No to nie, ale to powiesz, że sobie dopowiedział, no to ja sobie dopowiedziałem, no.
No nic, no... <laughs> Bo to sobie nie dopowiadaj, dobra? Nie dopowiadaj sobie.
<laughs> Ale ty
Bardziej, mimo wszystko. Już ostrzeżonko. O! A! A! No! Myślałem, że mam bańkę w łapie, no nie wytrzymam przecież psychicznie. No bo gadam! Nie, zaraz nie gadam już w ogóle. Nie będę nic mówił.
Wina FRT. Wina FRT, ja go zbanował.
Bo gadam, nic nie będę mówił zaraz. Masz zona. Chodź do zona. A po co?
Pierdolę, skończ mi pierdolić tak, ja pierdolę, po co, a po co, a po co, kurwa?
No ale stary, no o co ci chodzi, ty? No co ty robisz?
Bo... Zajmuję pozycję, ja pierdolę.
No ale jaka pozycja, stary, jak tutaj masz no...
Ale się wkurwa. Już gram pierwszą gierkę, już mam dość Fortnite'a. To jest niesamowite, jak ta gra na mnie działa. Zabij mnie, jak chcesz do nexta. No 200 dostał, kurwa! Ile można mieć HP w Fortnite? Od kiedy? Ja pierdolę, kurwy! O, zajebisty, kurwa. W jaką ja grę gram? Co to jest? No przecież jest napisane 200, jak chuj widzę 200. Kurwa, edyci się, czy się nie edyci, do chuja jebanego, no! No nie chcę się w to grać! Się nie da wylądować, co nie? No i dlaczego? Daj żyć, daj żyć, daj żyć! To jest niesamowite, kurwa. To jest niesamowite, kurwa. To jest nie kłalne się, no nie kłalne.
Come.
Mongraal Pow? Nie, no mówię wam, że sam się robi tu.
I'm landing on this black guy.
Uuuu!
Nice, nice.
Co to za dziweczka?
I'm busting body, I'm busting body.
Pokaż ksywę!
Get me.
Good fucking shit, bro.
Get the fizz, get the new fizz.
Yeah.
I'm picking up a burst. I'm picking up a burst.
W shit!
I'm taking this thermal now as well, I think.
Yeah, we need to keep going if we're not.
Yeah.
That guy had nothing, the guy I killed.
Nie interesuję się Ekstraklasą, nie mam pojęcia, kurwa. Czy Legia ma
Do you have the same mats now?
Yeah.
wszystkie winy w tym sezonie Ekstraklasy?
Find the timing to crash pad up.
O kurwa!
There's team lurking on us.
Ty jesteście pojebani!
Below the bridge, they're gonna keep us.
Oh mein Gott, ich lebe, ich lebe, ich lebe, ich lebe. Chill, chill, chill. Kann ich dich holen? Kann ich irgendwas von dir holen?
Das ist Werbung, ne?
Ja.
Du machst jetzt Geld durch Werbung. Checkst du das eigentlich?
Ja. Werde ich jetzt reich, so wie du?
Jetzt bist du reich. Du bist
Let's go, Leute! Money Maker! <laughs>